Uszanowanie. Ostatni krok przed pay-per-view przed nami. No bo dzisiaj w nocy pay-per-view, Państwo szanowni, ale przedtem jeszcze jeden epizod tygodniówki. Zobaczymy, czy coś jeszcze nam się nakreśli odnośnie zbliżającego się Super Card of Honor. Zatem Państwo szanowni, zerknijmy, co się wydarzyło we wczorajszym odcinku Ring of Honor. A zaczynamy od tag team meczu, gdzie mamy aż trzech chłopa w masce. Angelico i Serpentico kontra Atlantis i jego syn, a zarazem były R O H T V Champion Atlantis Junior. Ten pan bez maski i ten pan po sześćdziesiątce pobawili się w armdragi, natomiast Serpentico dał się przyatakować obu panu Atlantisom, no i dostał tam między innymi cutera. Angelico pomógł swemu partnerowi i Atlantis Junior wpadł w głęboką defensywę, a jak dłuższa defensywa, to oczywiście potem hot tag, jak hot tag, to Atlantis Senior jest nie do zatrzymania. Cała czwórka w ringu, Angelico i Serpentico, no, próbowali podwójny pin poprzez La Magistral, ale nic z tego. Po chwili Angelico został wyrzucony z ringu, a osamotniony Serpentico zaraz dostał Spinebuster od Seniora, Frog Splash od Juniora i mamy raz i dwa i trzy. Panowie Atlantisowie wygrywają ten pojedynek. Natomiast już po walce Angelico i Serpentico ściągnęli Atlantisów z narożników, no i zapowiadało się na bójkę, ale w sumie jednak nie, w sumie jednak mamy respekt. Uff. Czy to, co po walce, czy ja to mam rozumieć jako zapowiedź heel turnu? Oto jest pytanie. No bo tak to właśnie jest, że Angelico i Serpentico wygrywają sobie squasha, tak jak to było chociażby tydzień temu, a potem dostają w kość przeciwko jakimś tam poważniejszym rywalom i tak właśnie kręcą się oni w kółko już nie od wczoraj. Co będzie, czas pokaże, a tutaj mieliśmy sześć minut takiego no, tygodniówkowego starcia na takie szkolne trzy z plusem, moim zdaniem. Wędrujemy teraz za kulisy, a tam R O H World Champion Bandido, który z dużym entuzjazmem przyjmuje wyzwanie Konosuke Takeshity i panowie spotkają się na Super Card of Honor. Aaron Solo kontra Adam Priest to kolejny pojedynek. No, co prawda szanowny pan Aaron zaskoczył Adama dropkickiem, ale to pan Priest bombardował potem plecy rywala, tam dorzucił do tego serię chopów oraz suplex.
Yy, Priest generalnie był tutaj z kontrolą, yy, ale Aaron Solo podniósł się z tego i w odpowiedzi neckbreaker oraz spinning kick, co dało mu nearfall. Yy, Adam Priest z German suplexem, Aaron Solo z belly to back suplexem na krawędzi ringu. No ale ze skokiem z narożnika szanowny pan Solo spudłował. Adam za to trafia rywala w kolano, zakłada half crab i zmusza go do poddania się. Zatem, państwo szanowni, Adam Priest wygrywa to starcie przez submission i trzeba powiedzieć, że jest to, no, ciekawa sprawa. No bo tak, Adam Priest zazwyczaj służył jako jobber. Jak sobie sprawdziłem, stoczył dotychczas w R O H siedem walk no, singlowych i drużynowych, no i zawsze przegrywał. Krócej, dłużej, ale przegrywał. W A E W było tak samo, tyle że siedemnaście razy. A tutaj, proszę bardzo, jaka niespodzianka. Nagle zwycięstwo i to jeszcze przez submission. No myślę, że niespodzianka, bo nawet jeśli to jest Aaron Solo, który no też zawrotnej kariery w R O H nie ma, no to, no ale i tak, no przed walką prędzej na niego bym postawił niż na Adama Priesta. No to generalnie powiedziałbym, że, mm, że zobaczymy. Czy coś tutaj szanowny pan Tony Khan ma na myśli, czy może po prostu tak randomowo mu to wyszło. Yy, Państwo szanowni, następnym pojedynkiem miał być Six-Man Tag Team Match pomiędzy ekipami Dark Order oraz Frat House. Jednakże Jack Jamison poinformował, że wczoraj na imprezie urżnęli się na tyle, że nie są w stanie dzisiaj walczyć. Dlatego też w ich miejsce wejdą trzej adepci, którzy jeśli pokonają Dark Order, to zostaną pełnoprawnymi członkami Frat House. No więc odbył się pojedynek Dark Order kontra adepci Frat House. Potrwało to w sumie czterdzieści dziewięć sekund. Dodatkowo po walce dowiedzieliśmy się, że na pay-per-view Super Card of Honor Dark Order kontra Frat House będzie miało miejsce. Teraz za kulisami się spotkali mistrzowie tag team Dustin Rhodes i Sammy Guevara oraz pretendenci do tych tytułów, czyli The Infantry, a spotkają się oczywiście w title meczu na Super Card of Honor. Panowie pretendenci nazwali mistrzów dziadkiem i wnukiem. Sammy mówił o tym, iż przez lata słyszał, że The Infantry zasługują na szansę, no to proszę bardzo, jutro ją dostaną. Tylko co będzie z ich teamem, jeśli tą szansę zmarnują? A Dustin Rhodes dodał, że The Infantry byli kiedyś bohaterami, ale wkroczyli na ścieżkę ciemności i jutro ten dziadek skopie im obu cztery litery. No i The Infantry jeszcze życzyli im przyjemnej ostatniej nocy jako mistrzowie.
A teraz czas, Państwo szanowni, na pojedynek kobiet na zasadach Pure. Deonna Purrazzo kontra Rachel Ellering. Panie z różnymi chwytami. Elleringowa wyszła z przewagą i przyatakowała w rogu, tam plus do tego gut wrench suplex. Deonna sprytnie osunęła bandanę Rachel na jej oczy i dzięki temu za chwilę powaliła ją Big Bootem. Założony armbar, Rachel korzysta z pierwszego rope breaka. Dalej wymiana ciosów, Deonna z przewagą, ale to Ellering wymierza back senton, a także i Fisherman Buster, no co w obu przypadkach dało jej jedynie nearfall. Szanowna pani Purrazzo zaskoczyła poprzez Fujiwara Armbar i zmusiła oponentkę do poddania się. Sześć minut z aż jednym wykorzystaniem rope breaka. No fajny ten Pure Rules match. Eee, no może będzie delikatnie lepiej, jak już ten pas Pure Kobiet powstanie, niestety. Chociaż przy tym tempie, no to on chyba powstanie, nie, dopiero przy Final Battle w grudniu. A generalnie szkoda gadać. E, Państwo szanowni, Rachel Ellering zero cztery w tym roku. Zresztą w ogóle już od prawie dziesięciu miesięcy ona bez wygranej w ringu R O H. A Deonna Purrazzo odwrotnie. trzy zero na ten moment. Tym razem za kulisami mistrzyni kobiet Athena, która przypomnę, że na Super Card of Honor będzie się mierzyć z Thunder Rosą. No i jak mówiła Athena, Thunder Rosa chciałaby zostać mistrzynią i myśli, że to takie proste, że wystarczy tylko, że pokona Athenę. Ale to jest głupota, ponieważ Thunder Rosa no chyba zapomniała, co ten pas oznacza i zapomniała, jak R O H oparte było i jest na Athinie w tych ostatnich latach. No i Athena dodała też, że Super Card of Honor będzie w jej mieście, a walka odbędzie się w jej ringu i dlatego jest i pozostanie Forever Champion. Oto jest walka wieczoru tego epizodu, Państwo szanowni, czterech na czterech. W pierwszym narożniku Sammy Guevara, Dustin Rhodes, Marshall i Ross Von Erich, a w przeciwnym narożniku team Grizzled Young Veterans, czyli James Drake i Zack Gibson oraz Premier Athletes Ariya Daivari i Tony Nese. A jak tylu chłopa w ringu, to chyba no, domyślacie się, jak to jest z przebiegiem. Z początku Sami i Tony Nese sobie poskakali, potem no, różne pary się pomiziały w ringu, w tym tam wspólne akcje braci Von Erich. Poza ringiem kilku tych złych zaatakowało Rossa, no i to on w związku z tym był w tarapatach przez ten dłuższy moment.
Yy, Potem oczywiście jest hot tag, Dustin Rhodes wkracza i nie ma na niego mocnych. Yy, Miało się również oberwać menedżerowi, ale tutaj Tony, Tony Nese jeszcze go uchronił. Ogromne zamieszanie, każdy każdego atakuje, Mark Sterling uwolnił się z narożnika, ale Dustin Rhodes dopadł go ponownie i tym razem skutecznie wymierzył kopniaka. Tony Nese dostał od Dustina Rhodesa Texas Destroyer, dalej panowie Von Erich złapali Grizzled Young Veterans na The Claw, ale jako finish zobaczyliśmy, jak Sami skoczył poza ring flip dive'em na wspomniany przed chwilą team, zaś Dustin Rhodes wymierzył Daivariemu Final Reckoning, no i z tego właśnie mamy pinfall. No ten pojedynek, ten main event to dostarczył no, tyle, ile można było oczekiwać, tak bym powiedział. No na pewno bym w każdym razie nie powiedział, że było źle. Tam dla tej publiki na żywo to na pewno było spoko, no i no i tyle. I tak sobie pomyślałem, Państwo szanowni, w trakcie oglądania tej walki, że pay-per-view jest w Teksasie. To kuźwa, jaka szkoda, że nikt nie wpadł na pomysł, żeby zrobić tak, że żeby Dustin Rhodes i Sammy Guevara bronili swoich pasów przeciwko Rossowi i Marshallowi Von Erich. Ej, no szkoda. Chociaż no, sam też muszę przyznać, że wpadłem na to dopiero teraz, tak tuż przed pay-per-view. No, w każdym razie, Państwo szanowni, wygląda to na razie tak, że pasy Six Man Tag Team będą miały wolne na tym pay-per-view. No, generalnie Tony Khan utwierdza to, o czym ja mówię już od dekady. Kompletnie niepotrzebne pasy. Nie tylko one zresztą. Yy, Państwo szanowni, troszeczkę powiedzmy podgrzali przed pay-per-view. No, nic wielkiego, ale zawsze coś. Doceńmy to, co jest. Pay-per-view przed nami. Wierzę, tak jak już mówiłem przy zapowiedzi te kilka dni temu, wierzę, że przynajmniej to pod względem ringowym będzie tak. Pod względem storyline'owym jest raz lepiej, raz gorzej, ale uważam, że zasiadając do tego pay-per-view, poświęcając trochę tego czasu na to Supercard of Honor, wierzę, że to nie będzie czas stracony. I tego życzę sobie, i tego życzę wam też wszystkim. Dlatego też zawsze będę mówił te słowa. Oglądajcie Ring of Honor!